Siedzę w lany poniedziałek na obiedzie u rodziny, wcinam 28 kawałek ciasta i coś mnie tknęło, żeby wejść na Facebooka i sprawdzić, czy znajomi rzucili jakieś nowe kotki. Wchodzę na Facebooka, klik, przeglądam, patrzę, a tam zbawienie. Fretwedge od GruvGear. Zajarałem się tym, bo fretwrap mnie strasznie irytuje. Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Dzisiaj w szybkim filmie zajmiemy się tym oto ustrojstwem. Do tej pory zdarzało mi się używać fretwrapa, ale fretwrap mnie irytuje, bo używam tylko statywów wiszących na ten moment. Wieszam gitary na ścianach albo tutaj na statywie. Tu mam tylko taki jeden, ale on nie może stać u mnie w domu, bo dzieciaki by zaraz rzucały gitarami. Więc jak założę to na szyjkę, muszę to opuszczać, obniżać, bo inaczej, nie wiem, no źle to wygląda, niszczy się, zagina się i trzeba to po prostu ściągać albo obniżać, rozszerzać, to się wszystko rozciąga. Niby to jest elastyczne, no ale nie wiem, ile to wytrzyma. W każdym bądź razie szukałem jakiegoś rozwiązania, żeby wsadzić to po prostu za siodełko. Były takie blokadki od Tesli, ale podobno strasznie, strasznie się to niszczyło. Dlatego jak zobaczyłem na Facebooku reklamę fretwedge, no to się zajarałem, no bo to jest dokładnie to, czego szukałem. No i nie myśląc za długo, od razu zamówiłem trzy do Jacksona, do Schectera i do Corta. Moją reakcję, gdy to otwierałem, możecie zobaczyć tutaj. No i powiem wam, szału nie ma. Po pierwsze, wykonanie tego czegoś jest takie sobie, nie? No w sumie wiadomo, nie ma tutaj nic takiego szałowego, co można by, do czego, <laughs> nie wiem, można by się przyczepić. Jest kawałek plastiku, a kawałek plastiku z jednej strony jest zaczepiony miękka część rzepa, a z drugiej strony jest gąbka. I teraz ta gąbka jest po to, żeby dopasować się do typu gitary, żeby dać niżej, wyżej i żeby to się trzymało i żeby blokowało te struny przed dzwonieniem. No i teraz wszystko jest spoko, gdy nie mamy zaślepki pręta. Tutaj widzicie, wsadziłem, już wam to pokazywałem w innym filmie. Wsadziłem to tutaj i to tutaj sobie działa bardzo fajnie. I tak samo wsadziłem do Schectera. W Schecterze też nie ma zaślepki pręta, bo jest od razu tylko otwór i można tam sobie regulować, więc też tam to w miarę pasuje, chociaż nie dochodzi to do samego siodełka i nie wiem, czy to jakoś się nie będzie wypadać, nie przesuwać. Ale co gdy mamy taką gitarę? Sprawdźmy. Ja tutaj nawet nie zakładałem, nie naciągałem strun, ale zrobię to. Specjalnie dla was to zrobię. Już w sumie to już teraz widać, co się dzieje. To, o czym mówił mi Piotr. Czyli Jeżeli mamy tutaj zaślepkę pręta i raczej nie chcemy jej ściągać, bo pod tą zaślepką pręta jest kupa zazwyczaj. Przez to wyprofilowanie tu jest ok, bo struna dociska i prawie jest dobrze, ale tutaj struny zamiast opierać się na siodełku, opierają się na tym plastiku. To idzie do góry. Żeby to działało, trzeba by ściągnąć tą gąbkę spod spodu. Ale to z kolei wtedy nie wiem, czy to będzie wtedy dochodzić do końca, na przykład na tych strunach, więc jest to po prostu lipa. Jedyne rozwiązanie to ściągnięcie zaślepki pręta, tak? To jest jedyne rozwiązanie, które pozwoli nam w 100% korzystać z tego urządzenia. Tak? To jest urządzenie. Można to nazwać urządzeniem wyciszacza. Co z tego wynika? Wynika tyle, że GruvGear FretWedge to jest lipa za 33 zł. U mnie akurat do jednej gitary na 3 nie pasuje, ale prawdopodobnie do dwóch, bo do Kramera też nie będzie pasował. Więc 2 na 2. Zazwyczaj gitary mają zaślepki pręta na główce i do większości z tych gitar fretwedge nie będzie pasował, więc można go sobie wsadzić w pupkę. Niestety, przykro mi z tego powodu. Jest to lipa. Lipa. Odradzam, mimo tego, że fajnie wygląda, no to serdecznie Wam tego czegoś nie polecam. Jakość wykonania jest kiepska i nie pasuje do przynajmniej połowy gitar. Także tyle. Krótki, szybki film na temat fretwedge GruvGear. Pa, pa.